Witam, tu Aristejo w Hadesie. Cóż, pogadajmy albo powalczmy. Zobaczmy, co z tego wyjdzie. Arkton. A mogłem chyba jednak szału sobie dodać. Demon stoi obok źródła lawy, tajemniczo przesuwając dłonie nad jej powierzchnią. Lawa zdaje się reagować na jego ruchy. Jaki sympatyczny. Nagle od powierzchni odrywa się wielka kula ognia, po czym wybucha, zalewając otoczenie fontanną ognistej piany. Uważaj, istoto, to nie miejsce na spacer, jaki uprzejmy. Przeprowadzam tu eksperymenty magiczne. Odejdź i nie przeszkadzaj mi w pracy. Jeśli chcesz patrzeć, musisz przestrzegać zasad bezpieczeństwa. Załóż kombinezon chroniący przed lawą i nie pozwól, żeby zalała cię piana. Jaki troskliwy, to może skusi się na klepsydrę zamiast walki ze mną. Kim jesteś i co robisz? Zaskakujesz mnie. Myślałem, że wszystkie demony już mnie znają. Jestem mag Arkton i jestem bardzo zajęty. To bardzo ważny eksperyment, a jego istota jest zbyt skomplikowana, żebyś ją pojął. Cofnij się, nie zasłaniaj mi widoku. Muszę widzieć wszystko z bliska. Jestem Olaf, syn Tormunda. Dobrze, nie będę ci przeszkadzał. Ej. Olaf, czyj syn? Nie, to chyba to nie jest jeden z tych czterech lordów. Tu chyba dostaniemy questa albo coś w rodzaju. Czyli tak, Olaf, czyj syn? Arkton pierwszy raz na ciebie spogląda. Człowiek, nie do wiary. Myślałem, że jesteś kolejnym ciekawskim demonem. Chwileczkę, skoro tu się znalazłeś, jesteś może wojownikiem? No nie zupełnie, jestem magiem. Znałem raz wojownika, Billa Gilberta. Z niego to był żołnierz. Byłbyś tak dobry i pomógł mi rozwiązać pewien problem? Jako wojownik? Może. Powiedz mi, co to za problem? Podpisałem umowę z magicznym stworzeniem, żywiołakiem ognia, żeby przeprowadzić serię eksperymentów. Podczas jednego z nich żywiołak oszalał, roztrzaskał mi pracownię, wystraszył asystentów i uciekł. Teraz włóczy się gdzieś w pobliżu, ale nie mam czasu go szukać. Może mógłbyś go dla mnie znaleźć. Jeśli ci się uda, będziesz musiał go zniszczyć. Oczywiście otrzymasz sobie tę nagrodę. Zniszczyć. Myślałem, że chcesz go odzyskać, czyli coś tu zaczyna mi śmierdzieć. Zresztą spójrzcie na jego wyraz twarzy. Twarzy? Czy to jest twarz? To jest paszcza.
Nie rozumiesz, o co toczy się gra. Nie mówimy o jakimś lawowym robaku, który uciekł. To wściekły żywiołak ognia. Jest dziki i niebezpieczny. Stanowi zagrożenie dla wszystkich żywych istot. Szczerze mówiąc, nie wiem, czy sam bym sobie z nim poradził. Co więcej, żywiołaki to dzikie i niepohamowane stworzenia. Jeśli któryś zacznie z tobą rozmawiać, za chwilę może spróbować zupełnie nieuzasadnionego ataku, niczym niesprowokowanego. Takie już są. Radzę ci więc nie zwlekaj. Jeśli spotkasz tego żywiołaka, zniszcz go natychmiast. Zagrożenie dla wszystkich żywych istot, w takim razie zniszczę go. Możesz winić tylko siebie za ucieczkę żywiołaka, więc sam sobie z nim radź. No nie, nie odrzucamy tego. Przyjmiemy. No dobra, ale gdzie jest ten czwarty demon? I gdzie żeście to wszystko pozakopywali? Przyznać mi się. Chociaż zaraz. Tu chyba chodziła jakaś demonica, nie? Czy może ja już ją zabiłem? I nie pamiętam. Jest to możliwe. Ale fajnie, że Hades już jest tak mocno przeszukany. Mało kto tu pozostał przy życiu. Ach, tu. I tu. To dobra, ale gdzie jest ten czwarty demon? A na pewno jest w Hadesie. Musiałem go gdzieś przegapić. Ale przyznam, że nie mam pomysłu, gdzie to mogłoby nastąpić. Trochę sobie tutaj pobiegamy. Może coś mi przyjdzie do głowy. Może coś znajdę, tylko że wydaje mi się, że na takie szukanie zakopanych rzeczy to trochę za szybko się przemieszczam. No tutaj to pamiętam, że swoje zrobiłem. Może po prostu będę musiał jednak wybić wszystkie armie i wtedy na spokojnie tutaj przeszukiwać, bo teraz jednak istnieje zbyt duże ryzyko, że trafię na jakąś bojową jednostkę.
No tu gadałem już na 100%. Zresztą nie ma ikonki, że chce ze mną rozmawiać, więc najwidoczniej to wszystko zostało tu już wykonane. Aha, to jest ten łobuz. Nie. Znaczy, który chciał kostkę lodu, ale się roztopiła. No co, moja wina. Tutaj, co to było? O! Dziękuję wszystkim za obejrzenie odcinka. W kolejnym. Tylko 3. Brać ten cały szał. Zobaczymy.